Już niedługo, bo za kilka dni będziemy obchodzić święto Matki Bożej Gromnicznej, zwane inaczej Oczyszczenie Najświętszej Marii Panny. Większość katolików wie, że nosimy wtedy do kościoła gromnicę. Podejrzewam, że mniej katolików, ale myślę, że i tak wielu wie, dlaczego nazywa się to oficjalnie oczyszczeniem Najświętszej Marii Panny, ale myślę, że już niewielu katolików wie o pewnym obrzędzie sprawowanym nad kobietami przez Kościół katolicki, który został zlikwidowany po Soborze Watykańskim drugim, a ma związek z tym świętem. Jaki to obrzęd i dlaczego został on zlikwidowany? Zapraszam. Ja jestem Natalia, to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. Standardowo zachęcam do zostawiania łapek w górę, w komentarzy. Dzięki temu łatwiej nasze filmy niosą się po katolickim YouTubie. Dziękujemy wszystkim za wsparcie, jakie do tej pory nam okazaliście. Bądźcie pewni, że jest to dla nas bardzo cenne. Mówię tu również o wsparciu dobrym słowem, czy też wsparciu modlitwą. Przypominam też, że można wspierać nas finansowo przez portal Patronite wpłatą stałą lub przez Tipply wpłatą jednorazową. I przechodzimy już do tematu. Jeśli chodzi o święto Matki Bożej Gromnicznej, to dlaczego nazywa się ono Oczyszczeniem Najświętszej Marii Panny? Co w zasadzie tego dnia obchodzimy? Czego pamiątkę tego dnia obchodzimy? Otóż jest opisane w Piśmie Świętym pewne wydarzenie, w którym uczestniczyła Najświętsza Maria Panna. W prawie żydowskim czterdziestego dnia po narodzinach kobieta musiała zanieść urodzone przez siebie dziecko do świątyni. W rozważaniach różańcowych biskupa Karola Gaja czytamy: Niewiasty żydowskie za dostąpieniem z łaski Boga wysokiego przecie zaszczytu macierzyństwa podlegały jakby za karę świętemu bez wątpienia, ale upokarzającemu przepisowi zakonnemu. Niewiasta, tak czytamy w Księdze Kapłańskiej, jeśli począwszy z męża porodzi syna, nieczystą będzie przez siedem dni, a ósmego dnia będzie obrzezane dzieciątko. A ona trzydzieści i trzy dni pozostawać będzie w krwi oczyszczenia swego. Żadnej rzeczy świętej nie dotknie się i nie wnijdzie do świątyni, aż się wypełnią dni oczyszczenia jej. A gdy się wypełnią dni oczyszczenia jej, przyniesie baranka rocznego na całopalenie i gołębia albo synogarlicę na ofiarę za grzech do drzwi przybytku i odda kapłanowi, który je ofiaruje przed Panem i będzie się modlił za nią i tak będzie oczyszczona. A jeśli by z powodu ubóstwa nie znalazła ręka jej, ani by mogła ofiarować baranka, weźmie parę synogarlic albo dwoje gołąbiąt, jedno na całopalenie, a drugie za grzech i będzie się modlił za nią kapłan i będzie oczyszczona. Z kolei w obrazkach świątecznych Kościoła Rzymskokatolickiego u księdza Bayerle, książce wydanej po polsku pod koniec dziewiętnastego wieku, czytamy, że prawo to miało przypominać nieczystość, która przeszła na wszystkich wskutek grzechu pierwszych rodziców, w którym wszyscy zgrzeszyliśmy i dlatego podług nauki Pisma Świętego wszyscy w grzechu poczęci i porodzeni jesteśmy. O tym, jak temu właśnie prawu poddała się Matka Boża, czytamy w Ewangelii. Gdy ofiarowała Pana Jezusa w świątyni, wówczas spotkała tam starca Symeona, spotkała tam świętą Annę. To właśnie wydarzenie opisane jest w Ewangelii, nie będę tutaj go szczegółowo przytaczać, ale to właśnie tego wydarzenia pamiątkę obchodzimy na oczyszczenie Najświętszej Maryi Panny.
I jeśli chodzi o samo to wydarzenie, to kryje ono w sobie bardzo wiele różnych treści, z czego najwznioślejszą i taką najbardziej godną czci tajemnicą, bardzo często podawaną wiernym do rozważania w tym wydarzeniu, jest pokora, niezwykła pokora Zbawiciela i Najświętszej Maryi Panny, dlatego że Najświętsza Maria Panna jako poczęta bez grzechu pierworodnego, a więc od początku czysta, niezanieczyszczona winą pierwszych rodziców, jest siłą rzeczy wyjęta spod prawa mojżeszowego. Więc Matka Boża nie miała obowiązku poddawać się temu prawu, ale ze względu na swoją doskonałą pokorę to uczyniła. Święty Bernard mówi o tym, macierzyństwo boskie, do którego wyniesioną została przez Ducha Świętego, dalekim było od splamienia jej dziewictwa, a nawet przymnażało mu blasku. Maryja wiedziała o tym dobrze, lecz dla niej nie masz nic świętszego nad prawo, dlatego gotową jest poświęcić z miłości ku prawu Boga swego wszelkie godności i przywileje. Patrzcie, to zachowanie się Najświętszej Maryi Panny dla nas powinno być wzorem i zdolne jest zawstydzić nas przed Bogiem za całkiem odmienne zachowanie się nasze. I tak jak mówię o tym wydarzeniu, można by bardzo dużo mówić, ale skupmy się na czymś innym. Jak wiemy, prawo starotestamentalne było osadzone w zewnętrz- na zewnętrznych obrzędach. Dopiero gdy przyszedł Chrystus, wypełniając stare prawo i ustanawiając nowe, od tego momentu wiemy, że najważniejszym przykazaniem, najważniejszym prawem jest prawo miłości. Że na tym właśnie prawie miłości zawisło całe prawo starotestamentalne, wszyscy prorocy. To prawo miłości, najwyższe ze wszystkich, jest tym, do czego dążyło prawo stare. I wśród współczesnych katolików można często znaleźć zalążki mentalności protestanckiej. Dlatego, że fakt nadrzędności prawa miłości nie sprawia automatycznie, że Kościół wyzbywa się wszystkich obrzędów. Wręcz przeciwnie. Po nastaniu nowego prawa, już w czasach Nowego Testamentu, Kościół nadal sprawuje obrzędy. Z tym, że teraz wszystko zmierza do wewnętrznej doskonałości człowieka, którą jest doskonałość w miłości. Często możecie usłyszeć wśród katolików, że najważniejsze jest to, co we wnętrzu, że najbardziej się liczy to, jak czy człowiek ma czyste serce, a nie tam jakieś rytuały i obrzędy. Tymczasem Kościół, od początku prowadzony przez Ducha Świętego w ciągu wieków, w łonie tradycji, wykrystalizował liczne obrzędy, często będące kontynuacją starotestamentalnych obrzędów, ale mające już inne znaczenie w świetle nowotestamentalnego prawa miłości. Jednym z przykładów takich obrzędów jest tajemniczo brzmiący wywód lub błogosławieństwo matki. Po Soborze Watykańskim drugim obrzęd ten został zlikwidowany. Posłuchajcie, co o tym obrzędzie pisze ksiądz Bayerle.
Inny jeszcze nabożny zwyczaj istnieje w Kościele naszym, który przypomina nam historię uroczystości dzisiejszej i jest pięknym naśladownictwem oczyszczenia Najświętszej Maryi Panny. Jest to tak zwany wywód lub błogosławieństwo niewiast chrześcijańskich po porodzeniu dziecka. Nie jest tu mowa o oczyszczeniu matki z nieczystości, tak jak to było przepisane w prawie żydowskim, bo przepis oczyszczenia nadany przez Boga na czasy ówczesne nie mógł już być obowiązującym, gdy chrześcijaństwo zniosło zwyczaje żydowskie, gdy stare prawo ceremonialne utraciło swoje znaczenie, a prawo miłości spełnionym zostało. Dlatego Kościół nie przepisuje ściśle błogosławieństwa położnic, a niewiasty, którego nie przyjmują, nie przestępują bynajmniej żadnego przykazania. Ale nabożny ten zwyczaj ma inne, wyższe znaczenie, odpowiadające zupełnie duchowi chrześcijaństwa, a ten powinien być dla każdej matki chrześcijańskiej wystarczającym powodem, by się poddała z pokorą temu obrządkowi. Gdy bowiem niewiasta chrześcijańska idzie pierwszy raz po połogu do kościoła, wypełnia przez to obowiązek wdzięczności, który winna jest Bogu za to, że dał jej tę dziecinę, że uchował ją od niebezpieczeństw nieraz złączonych z rodzeniem i że dał jej siły do powstania i przyjścia do domu Bożego. Wtedy na tym świętym miejscu powinna także matka chrześcijańska, idąc za przykładem Najświętszej Panny, ofiarować Bogu to dziecię, które jej darował. Powinna polecić je Jego miłości ojcowskiej i prosić Go, by przyjął je za dziecko swoje i użyczył jej pomocy do wychowania go dla nieba. Z tej więc przyczyny ukazuje się matka chrześcijańska w domu Bożym, otrzymuje błogosławieństwo kapłańskie i łączy modlitwę swoją z modlitwą kapłana, ażeby łaska boska spłynęła na nią i na jej dziecko. Kapłan, podając jej świecę na wstępie do kościoła i kropiąc ją wodą święconą, mówi: niechaj cię Bóg pokropi rosą łaski do życia wiecznego. A idąc z nią do ołtarza mówi: niechaj Bóg chroni twego wejścia i wyjścia teraz aż na wieki wieków. Przyszedłszy do ołtarza, niewiasta klęka, a kapłan odmawia między innymi następującą modlitwę. Wszechmogący wieczny Boże, Ojcze Pana naszego Jezusa Chrystusa, pobłogosław tę służebnicę Twoją, która idąc za przykładem Najświętszej Maryi Panny stawia się do oczyszczenia w świątyni i użycz łaskawie, ażeby ona, której pobłogosławiłeś potomstwem, a powróciłeś znowu siły, by wnieść mogła do świątyni Twojej, za przyczyną niepokalanej dziewicy, uwolnioną została od wszelkiej nieczystości duszy i ciała i czystym sercem wnieść mogła do świątnicy, a po dokonaniu życia teraźniejszego weszła do świątyni niebieskiej przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wszystko to świadczy o tym, że Kościół przedsoborowy zdawał sobie sprawę, znacznie lepiej niż dziś, z doniosłości misji, którą biorą na siebie matki. Jak wiele jest zależne od matki i jej zdolności wychowawczych, a te zdolności wychowawcze są y, niezmiennie złączone z jej usposobieniem wewnętrznym. Więc tak jak mówił tutaj ksiądz Bayerle, ten współczesny, nowotestamentalny obrzęd wywodu nie polega już na tym, co obrzęd Starego Testamentu, ale polega na duchowym umocnieniu kobiety do pełnienia nowej misji. Nie ma tutaj mowy o oczyszczeniu takim rytualnym, jak w Starym Testamencie, ale mowa jest o oczyszczeniu duchowym, o oczyszczeniu wewnętrznym, a więc po prostu uświęceniu. Obrzęd ten istnieje również w tradycji wschodniej, z tym, że tam kapłan modli się innymi słowami. Panie Boże Wszechwładny Modlimy się do Ciebie i Ciebie błagamy, abyś ze swojej woli zbawił służebnicę Twoją, oczyścił ją z wszelkiego grzechu i od wszelkiej zmazy, gdy przychodzi do Twojej świątyni, aby mogła bez obawy osądzenia przyjąć święte tajemnice. Zrodzone przez nią dziecko pobłogosław, rozwijaj, uświęć, napełnij mądrością, cnotami, rozumem, gdyż Ty przywiodłeś je na świat i pokazałeś mu światło zmysłowe, aby stał się także godnym w czasie, który określiłeś światłości duchowej i został połączony ze świętą Twoją owczarnią poprzez jednorodzonego Syna Twego, z którym błogosławiony jesteś, z najświętszym i dobrym i życiodajnym Twoim duchem, teraz i zawsze i na wieki wieków. Obrzęd błogosławieństwa Matki, który niestety dziś w oficjalnych obrzędach Kościoła nie jest obecny, z całym swoim pięknem, doniosłością i pewnymi elementami, które są naturalną przyczyną powodującą wzruszenie, może być dla wielu kobiet nęcący zewnętrznie. Często możecie spotkać wśród kobiet związanych z tradycją taką tendencję do zachwycania się zewnętrznym pięknem tradycji katolickiej i tutaj na podobnych zasadach łatwo po prostu zachwycić się również tym wywodem. I o ile sam w sobie taki zachwyt nie jest zły, to trzeba tutaj pewną kwestię wyjaśnić, że taki obrzęd nie służy żadnym y, jakimś zewnętrznym zachwytom, nie służy na poziomie psychologicznym i emocjonalnym y, pocieszeniu jakiejś kobiety, umocnieniu jej. Bo zdarzyło mi się, że czytałam u kobiet, który, które brały udział w takim obrzędzie, że ten obrzęd pomógł im tak bardzo zewnętrznie, że poczuły się umocnione i tak dalej. Pamiętajcie zawsze, że każdy obrzęd Kościoła, niezależnie od tego, jak piękny, jak bardzo oddziałujący na nasze emocje, jak bardzo ubrany w piękne słowa, co jest słuszne, bo obrzędy powinny być jak najbogatsze i jak najpiękniejsze, jak najbardziej doniosłe, przede wszystkim zjednują nam łaskę Bożą w konkretnych sprawach. I ten obrzęd, obrzęd wywodu, ma na celu zjednać dla matki łaski, które będą jej potrzebne w bardzo długiej, wymagającej i ciężkiej drodze, jaką jest macierzyństwo. Macierzyństwo nie tyle wymaga chwilowej pociechy, jakiegoś docenienia, jakiegoś właśnie emocjonalnego wzmocnienia, ile realnej Bożej pomocy, aby danej kobiecie, matce udało się osiągnąć cel, zbawienie swoje i swoich dzieci. Na tę właśnie potrzebę odpowiada obrzęd wywodu. Udziela w sposób realny i rzeczywisty niewidzialnych łask. Łask, które każdą matkę poratują w sposób dla niej niewidoczny na ciężkiej, wymagającej drodze macierzyńskiej w chwilach być może największej próby. Jest nieprawdopodobnym, wręcz trudnym do uwierzenia absurdem naszych czasów, że papież Franciszek zachęca do udzielania błogosławieństw osobom w związkach nieuregulowanych, mówiąc tutaj również o związkach tęczowych. Słynna sprawa z nie tak dawno wydanym dokumentem Fiducia Supplicans.
Zapomniane pozostają tak bardzo ważne i pożyteczne błogosławieństwa, jak właśnie wywód matki. Błogosławieństwo tak cenne, a jednak pozostawione w zakurzonym, zignorowanym i zapomnianym skarbcu tradycji. Dlatego tym bardziej zachęcam do tego, żeby ten skarbiec odkopać, żeby z tego obrzędu korzystać, jeśli macie taką możliwość. Dla wszystkich świeżo upieczonych matek, dla wszystkich kobiet, które będą miały dzieci w przyszłości, jeśli obejrzycie ten film, zachęcam do tego, żebyście korzystały z dobrodziejstwa wywodu. Prawdopodobnie nie będzie problemu z udzieleniem go, jeśli przyjdziecie prosić o to księdza tradycji, a być może udzieli Wam go nawet ksiądz odprawiający nową mszę, jeśli będzie miał dobrą wolę i wysłucha Waszej prośby, to przecież tego obrzędu błogosławieństwa może udzielić każdy ksiądz tak naprawdę, o ile oczywiście będzie potrafił to zrobić. Ale zachęcam do tego szczególnie, żeby z taką prośbą przychodzić do zwykłych księży diecezjalnych odprawiających nową mszę, bo bardzo często się zdarza tak, że księża nie mieli pojęcia o jakiejś tradycji, o której wiedzą wierni i dzięki wiernym mogą tę tradycję poznać i nauczyć się, co ciekawe, ją sprawować. A kto wie, może znajomość takiej konkretnej tradycji, takiego konkretnego tradycyjnego błogosławieństwa przywiedzie kiedyś jakichś księży do znajomości mszy trydenckiej, a co więcej, do celebrowania jej. Właśnie dlatego, jak pisze ksiądz Bayerle, iż Kościół uważa wywód położnic za czynność świętą i czcigodną i że ma ona takie wysokie znaczenie, każda matka chrześcijańska powinna go używać i nie zaniedbywać z własnej winy tak wielkiej łaski. Smutnym jest objawem, że tyle niewiast chrześcijańskich usuwa się od tego świętego obrządku, bądź to z obojętności, bądź z dumy, bądź też dlatego, że są zbyt wygodne. Napisz w komentarzu: przywróćmy wywód matki. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.